Ja jestem z London ITV, pierwszej internetowej polskiej TV. Powiedz mi, jak się dzisiaj czujesz?
A dobrze, dziękuję.
Podekscytowana?
Troszeczkę tak.
Czyli można powiedzieć, że Stachurski zalicza się do grona twoich ulubionych gwiazd.
Jest jednym z ulubionych artystów moich.
Czyli czego spodziewasz się po dzisiejszym wieczorze?
Nie wiem, mam nadzieję, że będzie miło. Jestem w bardzo miłym towarzystwie, więc mam nadzieję, że będzie udana impreza.
I będziesz śpiewała razem ze Stachurskim?
Oczywiście.
Znasz każdą piosenkę.
Każda chyba tak. <laughs>
Super, dziękuję ci bardzo i życzę ci super, super, super zabawy.
Dziękuję również.
Trzymaj się, pa pa.
Panie i panowie, z Mediolanu drogi powiodły mnie do Chicago. W 1997 roku nagrałem płytę pod tytułem Urodziłem się, aby grać. Jestem młodym samotnikiem, który ciągle gra pod wiatr. Jak przekonać ciebie mam? Mówisz jeszcze będę cierpiał i przeklinał cały świat. Urodziłem się po to, aby grać. A ty mówisz jeszcze raz, mówisz jeszcze raz, jeszcze raz.